Witam serdecznie, z tej strony Divina. Dzisiaj dodali do SSO nowe konie magiczne i oczywiście nie zwracajcie uwagi na to, że są takie tam lagi czy coś tam. To wygląda jak straszydło jakieś i tak już nieraz widziałam <laughs> takie coś, no ale po prostu staram się to ignorować. Ale okej. Wracając do tych koni, no to mamy pierwszego. Ło, co on tu w ogóle ma? Taką jakby kulę jakąś? Ogólnie w tej wersji jest ładny. A w tej również ciekawy, bo no ciekawie wygląda. Chociaż brązowa grzywa do takiej maści. No ale w sumie nawet git wygląda. Tak się prezentuje nasza Alvirah. A nasza Alvirah, no. A drugi koń to jest cudo po prostu. Od kiedy go zobaczyłam, to tak mi się podoba. Jeszcze to jakieś <laughs> wyrastające te tutaj. Ciekawie to zrobili. I też tutaj ma jakieś pierścienie i też ma pierścienie. No ładnie to wygląda bardzo. Bardzo mi się podoba ten koń ogólnie. Nie mam żadnych <laughs> zastrzeżeń praktycznie. No i tak wygląda w drugim tym też bardzo ładnie. W drugiej wersji. Ładnie wygląda. Takie kropki ma. To wygląda trochę jak gwiazdy. Spoczko wygląda ładnie. Bardzo mi się podoba. No i ogólnie no tego kupię zapewne, no bo ten mi się najbardziej podoba. No to kupujemy, bo co nie. I Magic Queen mi się podoba. Magiczna królowa, no. Pięknie wygląda po prostu. I to będzie pasować. Oj, kup. Tak, oczywiście że chcę go kupić. Jak dumnie idzie z tymi rogami, wow. Jaki słodziak. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Kupiony konik. Teraz jedziemy go. Jedziemy do stajni. Mamy naszego konika. O. Jest nasze cudeńko. Dosiadamy. Wow. Sorki, że to brzmi, jakbym się w ogóle tym nie ekscytowała. <laughs> Ale tak naprawdę w głębi duszy się ekscytuję tym koniem. Po prostu jest cudeńko. Jeszcze mój ulubiony kolor, normalnie błękit. Okej, moi drodzy, po dwugodzinnym szukaniu stroju dla tego konia coś tam znalazłam. Trudno coś wybrać dla tego konia, ponieważ ma nietypowy wygląd i kolory i tak dalej, ale coś tam wybrałam. Czarny mi nie pasował ani nic. Po prostu skończyłam na brązowym, bo nie wiem. Niby ten brązowy nawet trochę pasuje, bo ma te takie ładne te pierścionki, pierścienie. Nie bardzo mi podchodził czarny.
No, więc cieszę się bardzo z tego konia, bo jest genialny, piękny, po prostu podoba mi się na maksa i lećcie kupować te konie, bo są cudowne. Dzięki za oglądnięcie, <laughs> zostawcie lajka, suba i tak dalej. Czekajcie na następne odcinki. Hejka.